Na Brookhaven został dodany nowy kozacki update. A co za tym idzie, widzę, że przygotowałem dla was kolejną dawkę zakazanych mitów, za które mogę dostać ban. Dlatego widzę, do pierwszego mitu potrzebny jest wam, widzę, po prostu taki skuter śnieżny, nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie, ale jest dosłownie tutaj, dlatego muszę go zrespić, pyk. I widzę, ja o tym nie mam pojęcia, ale jak podobno wyjedzie się skuterem takim właśnie śnieżnym tutaj do tej galerii, widzowie, i podjedzie się do tamtych drzwi, to on powinien się zbagować. Dlatego widzę, że to serio działa, to po prostu epicki mega sekret. Dlatego let's go, zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję, ja wjeżdżam teraz, let's go, juhu, i sprawdzamy. Oh my god, i widzę, to jest, wyrzuciło mnie stąd. Dlatego widzowie, jak widzicie, coś się dzieje w tym miejscu, ale powinno mnie tepnąć, dlatego czekajcie, teraz drugie podejście. Okej, widzę, teraz czas na drugą próbę i po prostu może trzeba bliżej tych drzwi podjechać, let's go, żeby mnie nie wyrzuciło, widzę, z galerii, tylko mnie przeteleportowało w tajne miejsce, w tajny pokój, dlatego let's go, podjadę tutaj bliżej i... Dobra, let's go, muszę się jeszcze troszeczkę zbliżyć, widzę, bo nie wiem, czemu to nie chce mnie nagle... O, przeteleportowało właśnie, let's go, dlatego muszę się troszeczkę bliżej pojeździć. I widzę, zobaczcie na to, gdzie jestem. Tutaj w tym miejscu, patrzcie, normalnie nie można rozbić samochodów żadnych, a ja w tym momencie widzę, mam tu ten skuter śnieżny, let's go, dlatego widzę, ten mit tak naprawdę potwierdzony. I lecę do następnego! I widzę, do drugiego mitu jest nam, widzę, potrzebna tajna sofa, którą dostaniemy tutaj, ponieważ w tym micie będziecie mogli po prostu jakby przywiązać kolegę do siebie i go wszędzie jakby po prostu, widzę, ciągnąć za sobą. Dlatego widzę, że w formie ciekawostki zaprosiłem, widzę, widzów na serwer i patrzcie, te sofy można jakby dużo ludzi na sobie wozić. Bo wystarczy, że każdy weźmie tą sofę, let's go, i usiądzie kolejna osoba na siebie i w ten sposób widzę, jakaś taka wielka gąsienica powstała, let's go, zobaczcie, ja mogę tymi ludźmi rzucać normalnie. Ale widzę, że przywiązać kolegę do siebie, to patrzcie, ja muszę usiąść teraz na sofie jakby z mojego znajomego i teraz widzę, musimy wysłać jemu lub jej w tym przypadku, zobaczcie, takie zaproszenie jakby, aby po prostu wziąć tą osobę na rączki. I widzę, ta osoba teraz musi to schować, let's go, i teraz ja klikam spację i <laughs> zobaczcie, widzę na to, jak to jest epickie. Normalnie mogę sobie po prostu kogoś przywiązać i na przykład możemy tak we dwójkę <laughs> chodzić teraz. Ale widzę, mega mnie to ciekawi, czy na przykład możemy do samochodu wsiąść, czy coś takiego. Dlatego to zrespię to nowy Lamborghini. O nie, widzę, nie da się zrespić furek, więc zrobiliśmy to jeszcze raz, ale uwaga, czy można jeździć? Ej, widzowie, nie można respić, ale jeździć można, let's go, <laughs> zobaczcie na to. Jaki to jest trik, widzę, odjazdowy, mogę iść teraz na dwóch kółkach po prawej stronie z tym kaskaderem. Dlatego widzę teraz, uwaga, ustawię prędkość na dwieście w tym momencie i teraz turbo dajmy, pyk. I to się może źle skończyć, zobaczcie na to, co się dzieje z tą furką. Dlatego widzę, mit jak najbardziej potwierdzony i o nim nie wiedziałem. Dlatego teraz widzę czas na zakazany przedmiot, którego po prostu nie ma jakby w grze, ale przez zrobienie jakby widzę pełnej kombinacji klawiszów możemy go dostać. Dlatego musimy wziąć sobie uwagę te potrzebne itemki, widzę, które tutaj widzicie w tym momencie. I do tego jeszcze potrzebujemy, let's go, koszyk sklepowy, który znajduje się tutaj. I widzę, jeżeli teraz jakby będziemy klikać te wszystkie rzeczy naraz i klikniemy res charakter, to podobno nam się wszystko zgliczuje, będziemy mieli jakby wszystkie rzeczy naraz założone. Dlatego trzeba to teraz przetestować, dlatego widzę, let's go, klikam wszystkie naraz, pyk. Uwaga, teraz szybko klikamy reset charakter i let's go, lecimy, widzę, te, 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 jeszcze myszką poklikam nawet dodatkowo i jak najwięcej tego było, let's go, proszę, aby się to zadziałało, pyk! I o nie, widzę, i pierwsza próba nieudana. Bo jak widzę, widzicie, patrzcie, aktualnie może mieć tylko jedną rzecz po prostu. Ale jak sam widzę, pokażę, że to serio działa, dlatego klikam reset charakter, let's go, teraz proszę, widzę, klikam tutaj wszystkim, wszystkim na myszce, jeszcze to teraz poprawię myszką, let's go, proszę, to zadziałało i o, let's go, zobaczcie, serio to działa! Popatrzcie, teraz macie zbliżenie, jakby tutaj te trzy rzeczy naraz zaznaczone. Przez to zobaczcie, jak ja śmiesznie teraz chodzę i wyglądam, let's go, dlatego uwaga, że teraz włączymy sobie dzień, pyk, aby pokazać wam, że to jest naprawdę prawdziwy Brookhaven, ale mi widzę, to udało się dopiero za dziesiątym razem, dlatego jeżeli tak chcecie, widzę, to mit potwierdzony, ale po prostu musicie długo to robić. Dlatego widzę, skoro przed sekundą zrobiliśmy zakazany przedmiot, gdzie trzeba było otrzymać cztery rzeczy, to teraz w tym momencie przygotowałem super widzę I D, które po wpisaniu powinno nam dać customowe ręce, dlatego widzę, ja to kopiuję teraz tutaj, let's go, klikam i proszę bardzo, czy coś się Ej, stało się coś, let's go! Widzę, zobaczcie na to, normalnie mi wyrosła lewa ręka. I tutaj mam przygotowane jeszcze drugie I D, które też będzie wkleję. I jeżeli dobrze widzę, ogarniam wszystko, powinno w tym momencie powinno być, widzowie, let's go, hat, po prawa ręka, tak, let's go! E, dlatego widzowie, let's go, jestem zombie, mam <laughs> dwie pary rąk, zobaczcie, jak to strasznie wygląda! Teraz widzę jedyne co wystarczy, po prostu zrespić ten domek, let's go, usiąść tutaj na tej sofie i go widzę, let's go, zlikwidować. I patrzcie, jak ja teraz chodzę z tymi rękoma! Do tego można zmienić kolor skóry, widzę na zombiaka i to wygląda serio mega strasznie. Widzę, to w sumie bardziej mit, ale taka ciekawostka, ale po prostu jak założycie sobie takie ręce, na sto procent spankujecie swoich znajomych. Dlatego jak najbardziej zatwierdzony. Dlatego widzowie, skoro jesteśmy w temacie strasznych mitów i strasznych zombiaków, to teraz mam dla was specjalną animację, która pasuje idealnie dla zombiaków. Dlatego jeżeli widzę, chcecie mieć specjalną animację chodzenia, której nie da się normalnie zrobić, to po prostu trzeba wejść do jakby tego automatu i kliknąć play, widzowie. I zobaczcie, no, teraz zaczęła się taka animacja jakby granie i jedyne co wystarczy teraz kliknąć, uwaga, avatar editor, let's go, zamknąć go i widzę, że wszystko działa, to patrzcie na to, mogę odejść z tą animacją. I to serio wygląda, widzę, jakby jakiś zombiak chodził, coś albo coś <laughs> nosił, widzowie. I tak można jakąś apokalipsę zombiaka zrobić na przykład i zobaczcie, let's go, dogonić kogoś w ten sposób. Dlatego widzowie, akceptuję tego strasznego mita i przy okazji fajna animacja chodzenia. Dlatego widzę, teraz czas, aby pokazać wam mita, o którym dużo osób jakby po prostu nie wie, że on istnieje, bo widzę, on wygląda tak, jakby miał kompletnie nie istnieć, czyli widzę, że można latać na Brookhaven. Tylko że to zrobić, widzę, to po prostu trzeba zrobić kilka rzeczy, czyli po pierwsze i w sumie najważniejsze, trzeba się, widzę, pomniejszyć na full, ale tylko po prostu jak najmniej mi się dać, let's go! Być takim małym i teraz trzeba podejść, widzę, mniej więcej w to miejsce, gdzie jest tutaj takie białe światełko. I teraz patrzcie, jak podejdę i będę ruszać się, widzę, leciutko lewo, prawo, let's go, to zobaczcie na tą animację pływania. I teraz widzę, tylko trzeba być ostrożnym przy jakby wylatywaniu i let's go, widzę, o, wleciałem do wody, no nie. Dlatego teraz widzę druga próba, tym razem nie dotknąć wody i zobaczcie na to, latam normalnie na prawdziwym Brookhaven, tylko nie wiem, jak wam pokazać, o właśnie, bo jak się zaczynam, widzę, to spadam. Dlatego ten mi widzę najlepszy na świecie, o patrzcie, mogę na przykład latać sobie teraz dookoła tej fontanny, let's go, tylko widzę, to jest serio mega ryzykowne, ale jak ktoś dojdzie jakby do wprawy, widzowie, to można normalnie latać sobie, patrzcie, let's go, jestem teraz, a uwaga, najwyżej spróbuję dolecieć. Dobra, let's go, widzę, testujemy to, bo wcześniej mi się nie udało, próbuję dolecieć jak najwyżej i o nie, czyli tylko do takiej maksymalnej wysokości. Dlatego widzę, uważam ten mit jak najbardziej potwierdzony, bo można serio latać na Brookhaven, zobaczcie na to. Dlatego teraz widzę, przygotowałem jak specjalne sekretne miejsca, o których właściciel Brookhaven nie wie pojęcia i może jest to kompletny przypadek nawet. Bo zobaczcie, to się wydaje, jakby tutaj była normalna ściana, ale jeżeli widzę sobie, otworzymy ten ekwipunek i zejdziemy leciutko w dół i weźmiemy sobie, widzę, ten śpiwór i spróbujemy go postawić jak najbliżej tej ściany się da, czyli uwaga, let's go tutaj. Teraz widzę, spróbujemy się tam wbagować, to, to zobaczcie na to! Tu jest normalnie pomieszczenie jakieś, tylko widzę, jestem chyba zbyt malutki teraz. O nie, tutaj w ścianie, co jest? Dlatego let's go, widzę, zobaczcie, powiększyłem się teraz i już przyniosłem, widzę, materac w innym miejscu. Spróbuję teraz od boku, bo to jest jakby cieńsza jakby ściana i widzę, ja już tam byłem przez tego w środku i to miejsce jest serio mega straszne oparcie. Trzeba teraz spaść jakby i szybko postawić jakby z drugiej strony śpiwór, który musi teraz zabrać. Dlatego widzę, wejść tam nie jest mega łatwo, ale muszę spróbować szybko. O, let's go, widzę, nie wiem, czy to było widać, patrzcie, wszedłem do tego śpiwora, który jest, widzę, po drugiej stronie i w ten sposób widzę, na dwa śpiwory zostawiam się tutaj. Dlatego widzę, to bugowanie na Brookhaven staje się coraz serio sekretniejsze, ale zobaczcie na tutaj Wolfpack zostawił takie specjalne miejsce, jakby nie wiem po co. Sprawdźmy, czy można tutaj jakby respić, widzę, i można autko tutaj respić, co jest? Czyli widzę, jest jakiś zaplanowany przez Wolfpacka, ha nie, tutaj mogą być wyścigi czy coś takiego. Dlatego widzę, tutaj było mega ciężko wejść, ale jesteśmy pod mapą i serio się jak najbardziej opłacał i nikt chowanego was tutaj nie znajdzie. Na No widzę taka sekretna lokacja, którą dla was przygotowałem, jest o wiele łatwiejsza, ponieważ musimy, widzę, znaleźć taki domek jakby z liści, o, czyli ten tutaj, pyk, zrespić go. I tutaj widzę, mega łatwo znajduje się sekrecik, ponieważ jedyne co wystarczy, to wejść do tego domku, let's go, poczekać, aż woda się załaduje i po prostu tutaj wpłynąć tej wody jakby i odnaleźć takie specjalne wejście, on gdzieś powie... O, jest tutaj, tutaj jest, widzowie, let's go! I zobaczcie na co tutaj jest, to jest jakaś chyba po prostu taka jakby miejscówka do chowania się, czy coś takiego, albo po prostu tutaj kwiatki rosną, zobaczcie na to, let's go! Ale widzę, tutaj jest jeszcze jedna lepsza rzecz, ponieważ ja chodzę tutaj blisko tej ściany, bo właśnie, widzę, zobaczcie na to, to nie jest wyjście z tego pokoju, tutaj jest kolejna część tego sekretnego pokoju i to jest safe, widzowie, zobaczcie na to, tu coś takiego widzę jakby strasznego. Dlatego widzę, że ktoś jak po prostu lubi zbrać sejfy na Brookhaven, to tutaj znajduje się jeden i możemy z niego dużo pieniążków sobie wziąć. I widzę, ostatnia kryjówka, którą dla was przygotowałem, znajduje się tutaj na tym jachcie. Bo nie wiem, czy na przykład wiecie o tym, ale jeżeli wejdziemy sobie pod kabinę i wejdziemy tutaj let's go do prysznica, widzę, to możemy przez ten prysznic przejść normalnie. I jesteśmy w jakimś teraz strzeżonym jakby y, amunicji, broni z złotem. Tutaj widzę serio jakiś mega straszny pokój, albo jakby ktoś chciał, to po prostu może sobie wziąć i czuć się tutaj bezpieczny. Ale na tym jachcie widzę jest jeszcze jedna rzecz, albo w sumie jeszcze bardziej na kryjówka, która jest o wiele lepsza i znajduje się, no widzę, tutaj. Czyli patrzcie, trzeba sobie wejść tutaj i zobaczcie, już się zapadam. Trzeba po prostu sobie widzę tym bokiem tego jachtu. Dopóki widzę, nie zaczniemy się zapadać jak tutaj. <laughs> Oh my god, zobaczcie, wciąga mnie tam coś. A widzę, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale zobaczcie na tutaj normalnie można przejść przez dosłownie cały jacht i popatrzcie, co tutaj jest. Ale jeszcze widzę dziwniejszy i sekretniejszy jest ten napis. Wolfpack was here. Czyli widzę, jakby ktoś wiedział, Wolfpack to jest właśnie Brookhaven, on tutaj był, czyli on o tym dobrze wie, widzowie. Czyli to jest po prostu jakiś może straszny sekret, o którym nie wiem, jakby Wolfpack specjalnie go zaplanował. Ale widzę, uważam, że za jako potwierdzony jest chyba najlepsza kryjówka, po prostu nie ma szansy, by ktoś coś schowanego znalazł. I teraz widzę coś, dla chyba wszyscy czekali, czyli widzę, tu jest domek i samochody z nowego update'u. Jak widzę, ktoś nie wiedział, to w nowym domku z update'u są również sekrety. Dlatego widzę, let's go, trzeba tutaj wejść, te ostrzeżenie, jeżeli mogą tutaj wchodzić sobie osoby bez specjalnego ubrania. Dlatego let's go, wchodzimy, to na początku mamy karteczkę. I zobaczcie, tutaj widzę są drzwi, let's go. I tu jest jakiś wiertło tajne, które widzę leci na taki stół z eksperymentami tam na dole. I tam też jest ten sekret, ale za sekundkę tam przejdziemy, bo jakby ktoś nie widział, widzę, to chcę wam jeszcze pokazać, że to po prostu tak to wygląda i serio uważam ten upgrade za jeden po prostu z lepszych, bo jest on serio, widzę, kozacko wykonany. Dlatego widzę, w tym pokoju, jak zejdziemy sobie na dół, to mamy dwa sekrety. Pierwszy, pierwszy sekret to ten safe, bo wiem, że dużo ludzi zbiera po prostu safe'y na Brookhaven, dlatego jak ktoś wiedział, to jest tutaj, ale widzę, jeszcze lepszy jakby po prostu kolejny sekret to jest to, że tutaj jest ukryte, widzę, przejście za ścianą, zobaczcie, a tu wchodzicie i wychodzimy po prostu tutaj. Czyli Wolfpack zrobił nam po prostu jakieś ukryte let's go przejście, gdzie można tutaj tędy przejść. Ej, czekaj, to jest jakaś teleportacja, że wiecie, na przykład widzę, tutaj możemy przejść, a możemy za mapę wypaść, oh my god. Dlatego to już mi się bardzo podoba, widzowie. A jeszcze nie byliśmy w najlepszym miejscu na całym świecie, czyli po prostu, o, ale nie ten pokój, czyli tutaj widzę, zobaczcie na to. Ponieważ na tym stole, widzę, jesteśmy w stanie się położyć i jakby ktoś, widzowie, nie wiedział, bo może po prostu nie widzieliście, albo myśleli, że jest osoba, te przyciski można klikać. I widzę, o to chodzi, bo zobaczcie, kliknę jeden raz w lewo i co się dzieje? Widzę jakaś taka, ej, nie wiem jak to nazwać, taka woda się nazywa, jakby tsunami, jakby kosmici mnie porywali, oh my god, jeszcze raz kliknę następne. I teraz widzę miliard piorunów, co to jest, co jest? Ej, te pioruny widzę rażą komputer, oh my god, i co się dzieje z nimi? Dobra, ale tylko zastopowało się. A teraz połączmy, widzowie, to i to i zobaczmy na to, co wyjdzie. Let's go, czekajcie, kliknę to jeszcze raz. I let's go, widzę woda plus te pioruny jakieś. O nie, widzę zaraz, czemu to jest jakiś ogień katnapa? Widzę, ja nic nie zrobiłem, oprócz kliknięcia tego przycisku i widzę, o, czemu to w ogóle laserem strzela, let's go. Widzę, Co jest w tym laboratorium? Nie mam pojęcia, ale on jest serio mega kozacki, jest ostatnim przycisk. I teraz taki zielony laserek leci, czyli taki fairoutowy. I teraz leci taki zielony dymek przy okazji tego jeszcze. Dlatego widzę, to były sekrety, które dla was przygotowałem. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, ile znaliście, ile nie znaliście. Ja dziękuję bardzo za trwanie do końca, przyjmijmy codziennie o czternastej i wbijajcie widzę na drugi kanał, czyli na Wordzika, bo otworzyliśmy drugi kanał specjalnie dla was, dlatego dziękuję bardzo za trwanie do końca, trzymajcie się, narka.